Na lotniskach i w hangarach zapanowała wiosna. Bociany i czaple po zimowej bezczynności wyszły wreszcie na światło dzienne. Starannie wyczyszczone i przygotowane zaczynają nowy sezon treningowy. Rozpoczęły się pierwsze loty w tym roku. Dla wielu młodych ludzi pierwsze loty w życiu. Dzisiaj będziemy towarzyszyli dwojgu młodym adeptom szybownictwa z Aeroklubu Wrocławskiego, próbujących po raz pierwszy swych sił w powietrzu.
Linę! Pilot gotów? Gotowe, tarcza.
Już idzie.
Naprężona. No chyba już ma wystarczającą wysokość na, na prosty.
Nie, jeszcze wyżej.
Jeszcze raz y, zaesuję?
Robi jeszcze raz.
Tak, rzeczywiście.
To jest blisko, ona się... Jeszcze. Robi jeszcze raz.
Nie, to już wystarczy teraz. Teraz powinna zrobić zakręt w prawo i, i do lądowania.
I ląduje.
Tak.
Teraz będzie podchodzić.
No ciekawe, czy koło litery T wyląduje, czy trochę przesmaruje. Zobaczymy.
No zobaczymy, zobaczymy.
Dobrą wysokość myślę.
Dobrą, hamulce powinna otworzyć już.
Tak.
Teraz będzie.
Ma, ma, ma hamulce.
O, zobaczymy czy- jak...
Trochę za duża szybkość, nie?
Nie, zaraz puści hamulce.
Tak, nie, jest duży, silny wiatr, także
Przeleci za.
nie przeleci. Założę się, że nie przeleci.
Nie.
Popatrz się, elegancko przy literze wyląduje.
Ładnie
No, nowego pilota mamy.
Nawet miękko.
O, proszę bardzo.
Jest ładnie.
Akurat.
Okej.
No to bractwo do szybowca, ściągnąć go na start. Jak było?
Cudownie, panie instruktorze, tylko za krótko.
Za krótko.
Ten.